Partnerem programu jest Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Rząd przyjął projekt budżetu na przyszły rok. Zapowiedziano rekordowe środki na gospodarkę morską. Co to oznacza dla inwestycji w naszym regionie? O tym już za chwilę. Nazywam się Piotr Stefanowski, a to jest Raport Gospodarczy. W Polsce rośnie bezrobocie. Czy to zwiastun studzenia gospodarki? Dzięki wsparciu Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej studenci Politechniki budują bolid wyścigowy. Co zrobić, by Pomorze było kuźnią kadr dla Formuły 1? Rząd przyjął budżet państwa na 2026 rok. Dochody zaplanowano na poziomie 647 miliardów złotych, a wydatki mają sięgnąć niemal 920. W prognozach znalazł się wzrost gospodarczy na poziomie 3,5% oraz inflacja na wysokości 3%. Największą część wydatków pochłonie obronność 200 miliardów złotych, czyli 4,8% PKB. To najwyższy poziom w całym NATO.
Inwestujemy w bezpieczeństwo i w odporność. Dzisiejsze czasy wymagają od odpowiedzialnych rządzących tego, aby każda wydawana złotówka była traktowana jak mądra i przemyślana inwestycja. Polska dołącza do grupy 20 największych gospodarek na świecie.
Kontynuowane będą inwestycje w kluczowe projekty infrastrukturalne, takie jak Centralny Port Komunikacyjny czy modernizacja kolei. Budżet zakłada również rekordowe 2,4 miliarda złotych na gospodarkę morską. Część środków trafi na poprawę dostępu do portów w Gdyni, Świnoujściu i Elblągu.
Inwestujemy w zapowiedziany przez premiera Tuska program Polskie Morze. Najważniejsze inwestycje to budowa infrastruktury dostępowej do portu w Świnoujściu, w tym nowego terminala kontenerowego, budowa infrastruktury dostępowej do budowanego terminala gazowego FSRU w Zatoce Gdańskiej, ale także budowa statków szkolno-badawczych dla uczelni morskich, takich jak choćby Nowy Dar Młodzieży dla Uniwersytetu Morskiego w Gdyni, czy specjalna jednostka badawcza dla Politechniki Morskiej w Szczecinie. Zabezpieczamy również środki dla budowy toru wodnego do portu w Elblągu.
Znaczące inwestycje zaplanowano w obszarze bezpieczeństwa energetycznego. W budżecie znalazły się środki na terminal FSR-u w Gdańsku, przygotowania do budowy elektrowni jądrowej, rozwój sieci przesyłowych oraz modernizację systemu ciepłowniczego.
Robimy wszystko, aby ceny energii w Polsce sukcesywnie spadały. Dlatego tak ważne dla nas są rozwiązania dotyczące chociażby lądowej energetyki wiatrowej. Energia w Polsce musi być tańsza, bo chcemy, aby polskie firmy były konkurencyjne, a energia trafiająca do polskich gospodarstw domowych była po prostu tańsza.
Wysokie nakłady przewidziano również na ochronę zdrowia. Prawie 248 miliardów złotych, czyli ponad 25 miliardów więcej niż rok wcześniej.
Zabezpieczyliśmy też może mniejsze kwoty, ale myślę, że z punktu widzenia Polaków bardzo istotne, takie jak chociażby dodatkowe 100 milionów złotych na program refundacji in vitro. W tej chwili ten program to już 600 milionów złotych.
Mimo rosnących dochodów deficyt pozostaje bardzo wysoki i ma wynieść prawie 272 miliardy złotych. Dla porównania w 2024 sięgał 184 miliardów, a w 2025 prognozowano go na ponad 260 miliardów złotych. W Polsce rośnie stopa bezrobocia. Czy to cykliczne spowolnienie, a może niepokojący trend? Przekonajmy się. Letni sen rynku pracy prysł. Zamiast oczekiwanego spadku stopa bezrobocia w Polsce wzrosła z 5,2% w czerwcu do 5,4% w lipcu. To najwyższy poziom od kilku miesięcy. Liczba zarejestrowanych bezrobotnych przekroczyła 830 tysięcy, czyli o ponad 33 tysiące więcej niż miesiąc wcześniej i aż o 65 tysięcy więcej niż rok temu. Wakacje, które zwykle kojarzą się z sezonowym ożywieniem, tym razem obnażyły słabość rynku pracy.
To bezrobocie jest trzecim najniższym w tej chwili w Unii Europejskiej, wyprzedza nas Malta i Czechy. Wydawałoby się więc, że sytuacja jest dobra, tym bardziej, że ten poziom bezrobocia, niezależnie od tego jak rejestrowany, utrzymuje się na podobnych poziomach od roku 2022. Ale jest jednak pewien problem, który zgłaszają chociażby same osoby, które poszukują pracy, szczególnie osoby młode, wśród których bezrobocie wynosi około 13%. Są zawody, w których w tej chwili jak gdyby przestali być poszukiwani pracownicy i to szczególnie dotyczy sektora IT, szczególnie osoby z małym doświadczeniem, i z takim na początkowym etapie nauki, czyli bardzo małe kwalifikacje mają, są zastępowani przez sztuczną inteligencję.
W jednych branżach widać przesyt, inne wciąż mają zapotrzebowanie na nowych pracowników.
Tutaj dominuje budownictwo i wszyscy fachowcy, którzy są na budowach, oni są bardzo poszukiwani na rynku pracy. Pielęgniarki i lekarze, z naciskiem na te pierwsze, pielęgniarki <laughs> bardziej są w tej chwili potrzebne chyba niż lekarze. I oprócz tego, co bardzo dziwne, może się wydawać w stosunku do pensji, jakie otrzymują nauczyciele. Okazuje się, że są bardzo poszukiwani na rynku pracy i na dodatek szczególnie nauczyciele zawodów.
Dane GUS pokazują, że rynek pracy nie jest jednolity. Najlepiej radzi sobie Wielkopolska, najgorzej Podkarpacie. Województwo pomorskie plasuje się poniżej średniej krajowej z poziomem 4,9%. W samej aglomeracji trójmiejskiej sytuacja wygląda jeszcze korzystniej. Gdynia notuje stopę bezrobocia na poziomie 2,7%, a Sopot jedynie 2,2%. To kontrast, który pokazuje dwie Polski. Tę rozwijającą się dynamicznie w dużych ośrodkach i tę, gdzie dostęp do pracy wciąż pozostaje problemem.
W Trójmieście właściwie nie ma bezrobocia, bo to jest chyba 2,1%, więc to jest poniżej tego takiego tak zwanego naturalnego bezrobocia, które wynosi dla Polski 3,2%. Są powiaty takie jak, nie wiem, Człuchowski, Bytowski, Chojnicki, czyli te z południowego zachodu województwa, gdzie ono sięga 10%. Podobne bezrobocie jest też na Żuławach w powiecie nowodworskim, malborskim, co jest o tyle dziwne, że to są powiaty bardzo blisko Trójmiasta leżące, więc teoretycznie powinny mieć osoby stamtąd łatwy dostęp do tego rynku pracy. I też Lęborski odstaje od reszty województwa pomorskiego też właśnie około 9%.
Rząd zakłada, że do końca roku stopa bezrobocia spadnie do 4,9%. To ambitny cel, który wymaga realnych działań, tworzenia nowych miejsc pracy, inwestycji regionalnych i wsparcia dla słabszych województw. W Polsce rośnie bezrobocie, jednocześnie nasza gospodarka wciąż się rozwija. Co to może oznaczać? O tym porozmawiam z moim gościem w naszym studio. Witam doktora Patryka Kaczmarka z Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Gdańskiego.
Dzień dobry.
Panie doktorze, zacznijmy od tematu bezrobocia. W lipcu wyniosło ono 5,4%, choć zazwyczaj w wakacje spada. Czy to jest błąd statystyczny, czy może początek jakiegoś niepokojącego trendu?
Tutaj rzeczywiście delikatne wahnięcie stopy bezrobocia w stosunku do tego, czego byśmy oczekiwali czy obserwowali w poprzednich latach.
Mogłoby niepokoić, gdyby nie fakt, że od czerwca tego roku, a więc duża część tych zmian mogłaby mieć miejsce i być obserwowana dopiero w lipcu, bezrobotni rejestrują się według miejsca zamieszkania, a nie według miejsca zameldowania. Istnieje możliwość rejestrowania osób bezrobotnych także przez internet, co delikatnie także mogłoby mieć wpływ, jako że ta procedura została uproszczona. Oczywiście tutaj również występuje pewna presja na bezrobocie wynikająca między innymi z niepewności na rynku, z presji płacowej, no a także zmiany na rynku pracy wynikające między innymi z adaptacji narzędzi sztucznej inteligencji mogą powodować, że to bezrobocie mogłoby mieć presję do wzrostu w następnych latach. Na razie jest za wcześnie, aby o tym mówić. Myślę, że wyjaśnienie tego zjawiska leży bardziej w tych prozaicznych przyczynach.
Zupełnie nieprozaiczne są natomiast informacje dotyczące bezrobocia młodych, bo wśród osób do 25 roku życia stopa bezrobocia wynosi ponad 13% i najwięcej w Unii Europejskiej. Są to bardzo niepokojące dane. No i dlaczego Polska wypada tutaj tak słabo? Ile to w ogóle te dane mają jakieś w ogóle odzwierciedlenie w rzeczywistości?
Rzeczywiście bezrobocie wśród młodych z reguły jest wyższe niż stopa bezrobocia ogółem. Wynika to z mniejszego wykwalifikowania pracowników, z ich większej mobilności, z ich większej rotacyjności, mniejszej stabilności zatrudnienia. Również powoduje, że te osoby są zatrudniane na stanowiskach, które są bardziej odtwórcze, a tutaj te procesy automatyzacyjne także umożliwiają no, zastępowanie tych pracowników poprzez robotyzację, automatyzację produkcji.
Porozmawiajmy o finansach publicznych. Rząd ogłosił projekt budżetu na przyszły rok. Co w tym projekcie zwróciło Pańską uwagę?
Oczekiwałem wyższego wzrostu dochodów budżetowych w związku z bardzo dynamicznym wzrostem gospodarczym, zarówno w tym roku przerastającym oczekiwania, jak i tym planowanym w kolejnym roku. Ograniczona inflacja, ale jeszcze powyżej celu przez część tego roku, także mogłaby wpłynąć na wyższą bazę, która mogłaby spowodować wzrost dochodów budżetowych tutaj, a to z kolei przekłada się także na wyższą różnicę pomiędzy dochodami a wydatkami, czyli na deficyt budżetowy, który ma wynieść aż 270 miliardów złotych. Oczywiście wynika to w dużej mierze z wydatków na obronność, które kontynuujemy. Niemniej zwróciłbym jednak uwagę, że takie najtwardsze wydatki, nie tylko na obronność, ale w ogóle na inwestycje, czyli na infrastrukturę, na budownictwo, na kolej, na lotniska, na drogi, to jest około 100 miliardów złotych. Cała reszta to są jakieś nakłady na przykład na Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych. Natomiast co do zasady zawsze byłem i jestem zwolennikiem inwestowania nawet kosztem zwiększonego deficytu czy zwiększenia długu publicznego, o ile oczywiście te środki są wydawane mądrze i na coś, co nam przyniesie w przyszłości większe korzyści.
Ten deficyt jednak martwi, bo ekonomiści już od dawna ostrzegają, że no, tutaj mogą być bardzo duże problemy. Kto poniesie ten ciężar, bo mówimy o okolicach 300 miliardów złotych.
Przesadnie alarmujący ton jest tutaj nieuzasadniony. Jeżeli nawet będziemy na granicy naszego limitu długu publicznego do PKB, to nadal będziemy w okolicach 60%, a nie tak jak średnia unijna w okolicach 80 do 100%, czyli taki przedział taki średniego zadłużenia, czy wielu krajów rozwiniętych, które mają powyżej 100%. Ta bardzo luźna polityka fiskalna może z jednej strony nam znowu spowodować jakieś impulsy inflacyjne i zahamowanie dynamiki spadku stóp procentowych w dalszych kwartałach i ewentualnie to z kolei jakąś stagnację w gospodarce. Z drugiej strony sam o krótkim terminie, w takim najkrótszym terminie, jedno-, dwukwartalnym, no to takie wydatki stymulują gospodarkę, w szczególności w zakresie inwestowania. Zatem rzeczywiście najważniejsze jest, co się pod tym słowem wydatki publiczne kryje.
Sporo się dzieje ostatnio w dziedzinie podatków. Rząd chce m.in. podnieść CIT dla banków. Czy to jest sprawiedliwe obciążenie, czy może zabójstwo dla kredytów i gospodarki i w ogóle? Które z tych propozycji podatkowych budzą w panu największe obawy, ale może i nadzieję?
Wysokie wydatki muszą znaleźć źródła pokrycia w jakichś wpływach budżetowych i to mogą być albo dochody z tytułu nowych podatków czy podniesionych podatków, albo tego długu publicznego. Polityka pieniężna nie jest po to, żeby sobie banki zarabiały albo nie zarabiały, kiedy są obniżone stopy procentowe, tylko po to, żeby dbać o inflację. Jeśli pieniądze były ściągane z rynku poprzez wyższe odsetki od ludzi, to po to, żeby zmniejszyć inflację, a nie po to, żeby potem zabrać od banków te pieniądze do budżetu i je jeszcze raz pompować w wydatki publiczne, czyli tą inflację zwiększyć. Tutaj jest pewien paradoks tej sytuacji i niestety kłóci się to z pozytywnymi zapowiedziami dotyczącymi wzrostu liczby narzędzi dotyczących rynku kapitałowego, jak na przykład OKI ostatnio zapowiadane.
Polska chce nałożyć podatek cyfrowy na globalne platformy, pomimo gróźb Donalda Trumpa. Czy to jest ochrona polskiego rynku, a może po prostu prosimy się tutaj o kłopoty?
Każde państwo ma prawo suwerennie nakładać podatki na różne sektory, które działają w tym zakresie. Jeżeli samodzielnie nie posiadamy jeszcze takich zdolności, żeby takie usługi produkować, no to na razie obciąży to jedynie te zagraniczne. Nie mówimy tu o dyskryminacji, ale o pewnym fakcie, pewnej słuszności. Także ja jestem jak najbardziej za. Oczywiście zrozumiałe jest też, że Donald Trump będzie próbował negocjować i także takimi instrumentami zastraszania, żeby tego podatku nie było.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A teraz czas na skrót najważniejszych informacji gospodarczych z ostatniego tygodnia.
Spółka Polskie Elektrownie Jądrowe otrzymała od wojewody pomorskiego pozwolenie na rozpoczęcie pierwszego etapu inwestycji. Rząd wpisał ją do projektu budżetu na 2026 rok. Miliard złotych ma zostać przeznaczony na wieloletni program wspierania strategicznej infrastruktury energetycznej. Dodatkowe 54 miliony złotych trafią bezpośrednio na rozwój programu polskiej energetyki jądrowej. W marcu oddano już do użytku stację transformatorową w Lubiatowie-Kopalinie wraz z linią kablową. Według harmonogramu elektrownia ma rozpocząć produkcję energii w 2036 roku. Równolegle rozwijane są też inne projekty jądrowe w Polsce. We Włocławku Orlen planuje budowę pierwszej w Europie małej elektrowni atomowej, która ma być najbardziej zaawansowanym technologicznie projektem SMR na świecie. Ministerstwo Infrastruktury przygotowuje specustawę, która przyspieszy budowę Drogi Czerwonej w Gdyni, strategicznego połączenia portu z obwodnicą Trójmiasta. Uproszczone procedury mają skrócić proces inwestycyjny nawet o 2 lata. Energetyka wiatrowa rozwija się błyskawicznie, a wraz z nią rośnie zapotrzebowanie na specjalistów. Politechnika Gdańska uruchamia studia podyplomowe Digital Skills for Wind Energy Systems, które uczą, jak wykorzystać cyfrowe narzędzia w projektowaniu i obsłudze farm wiatrowych.
Kompetencje cyfrowe są niezwykle ważne w zakresie pełnego rozwoju globalizacji, odpowiedniego zarządzania systemem, podejmowania decyzji, trafnych decyzji, bo wiąże się to z dużymi nakładami finansowymi. W związku z tym rozwój automatyzacji, cyfryzacji, cyberbezpieczeństwa infrastruktury w zakresie infrastruktury krytycznej, no właśnie powołał pewną potrzebę, że do uruchomienia studiów. Studia są realizowane w ramach projektu międzynarodowego DigiWind, który patronat branżowy został objęty przez jednego z deweloperów.
W programie znalazły się tematy od cyfrowych bliźniaków i predykcyjnej konserwacji po cyberbezpieczeństwo i zarządzanie produkcją energii. To oferta nie tylko dla inżynierów, ale i dla ludzi z sektora IT czy menedżerów.
Studia podyplomowe w zakresie morskiej energii wiatrowej są już, nabór jest ogłoszony po raz 12 z dużym sukcesem. Co pół roku były roczne nabory, wykształciliśmy około 500 osób. Właśnie, że to kadra, która zdobyła doświadczenie bardzo często na różnych akwenach, między innymi na Morzu Północnym, przychodzi właśnie na studia po to, żeby uzupełnić swoją wiedzę w zakresie case'u, jakim jest Bałtyk Południowy.
Morskie farmy wiatrowe mają być kluczowym elementem polskiego miksu energetycznego i stanowią infrastrukturę krytyczną. Dlatego kompetencje cyfrowe są dziś równie ważne jak stal i beton. W naszym programie z reguły rozmawiamy o nowoczesnych technologiach w kontekście gospodarczym. Teraz czas porozmawiać o sporcie. W Gdańsku studenci pracują nad nowoczesnym bolidem, który już dziś triumfuje w najważniejszych zawodach Europy. To dowód na to, że polska myśl techniczna potrafi konkurować na najwyższym światowym poziomie.
Na pierwszy rzut oka wygląda jak miniatura bolidu F1. Nisko zawieszony, z karbonowymi elementami i aerodynamicznymi skrzydłami. Ale to nie Ferrari ani Red Bull. To dzieło studentów Politechniki Gdańskiej z PG Racing Team.
Startujemy w zawodach Formuła Student, które odbywają się w całej Europie i także na świecie. I to są zawody najbardziej w sumie prestiżowe dla młodych inżynierów na świecie. Polegają one właśnie na tym, że pokazujemy swój bolid, który zbudowaliśmy w przeciągu ostatniego roku. Więc mamy 8 miesięcy, aby zaprojektować i zbudować sami bolid wyścigowy, który będzie konkurencyjny na tle innej stawki z całego świata. Ale takie zawody to nie tylko bolid, nie tylko wyścigi, ale także konkurencje statyczne, gdzie przed sędziami bronimy swojej wiedzy inżynierskiej na konkurencji design, czy także przedstawiamy koszt i cały proces produkcji w konkurencji Cost and Manufacturing Event, a także mamy szansę zaprezentować swój plan biznesowy, który musi po prostu być związany z naszym bolidem. Czyli załóżmy, mamy 10 minut, aby sprzedać swój biznes warty 2 miliony.
Ta maszyna w tym roku podbiła zawody Formula Student Netherlands, zgarniając 9 pucharów i pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej.
W naszym bolidzie bazujemy na wykonaniu części z włókien węglowych, takich jak monokok czy nasza aerodynamika. Używamy również aluminium dość lekkiego i wytrzymałego do naszych części najczęściej mechanicznych oraz korzystamy jeszcze przykładowo do tarcz hamulcowych z żeliwa. Same części projektujemy na samym początku jako model 3D, przeprowadzamy symulacje statyczne, dynamiczne, aby zobaczyć, czy te części wytrzymają, ponieważ zawieszenie jest narażone jednak na działanie sił dynamicznych. A następnie potem część rzeczy wykonujemy sami, jeśli nie jesteśmy w stanie czegoś wykonać ze względu na przykład na infrastrukturę, no to wtedy te części wykonują dla nas sponsorzy, jednak na samym końcu to do nas należy, aby to wszystko złożyć. Prędkość jest dla nas trudna do zmierzenia, ponieważ zwykle na zawodach bardziej nie ma takich długich odcinków, powiedzmy, toru, aby rozwinąć ją maksymalnie. Bardziej bazujemy tutaj na przyspieszeniu i nasze przyspieszenie to jest około 3,8 sekundy do setki.
W sezonie budowaliśmy nie tylko bolid spalinowy, ale także podejmowaliśmy się próby budowania bolidu elektrycznego, a także systemu driverless, czyli systemu, który odpowiada za to, że bolid jeździ sam na torze. Jest to system autonomicznej jazdy.
W naszym samochodzie mamy innowacyjny system telemetrii, przesyłania danych na żywo, które wyświetlane są również tutaj na wyświetlaczu oraz przesyłane są do komputera inżyniera wyścigowego, który siedzi poza bolidem, obserwuje wyścig i dane.
W bolidzie znajdziemy system telemetrii na żywo, podłogę z dyfuzorem poprawiającą aerodynamikę, lżejszą konstrukcję nośną, wahacze z włókna węglowego i ulepszony układ chłodzenia, który zażegnał dotychczasowy problem przegrzewania się zespołu napędowego. To praca 9 wyspecjalizowanych grup.
Bolid budują studenci kierunków głównie mechanika i budowa maszyn, mechatronika czy informatyka, Jednakże no nie są to jedyni studenci, którzy mogą brać udział w projekcie. Odpowiadają za takie podzespoły jak na przykład rama, zawieszenie czy układ napędowy i razem musimy współpracować, żeby złożyć to wszystko, żeby ten pojazd jeździł i wygrywał.
A co najważniejsze, co to znaczy dla studentów? To projekt, który kształci ich na inżynierów, menedżerów i marketerów i czasem wynajduje przyszłego konstruktora F1 albo specjalistę od innowacji. Zwycięstwo w Holandii, podium w Austrii, Czechach czy świetne wyniki w Chorwacji to dowód, że polski talent potrafi rywalizować globalnie.
Formuła Student dla mnie ma być drogą kariery, która pozwoli mi pracować na przykład w Formule 1 lub innej branży automotive.
W Gdańskim Parku Naukowo-Technologicznym dostaliśmy najwięcej przestrzeni, dostaliśmy najlepsze narzędzia, jakie możemy. Większość naszych prac przeprowadzamy tutaj w Space for Makers.
Kiedyś ich bolidy nie przechodziły nawet inspekcji technicznej. Dziś rywalizują z najlepszymi uczelniami świata i wygrywają. A kto wie, może za kilka lat, gdy w boksach Formuły pierwszej zobaczymy inżynierów z laptopami i słuchawkami, wśród nich będą też absolwenci Politechniki Gdańskiej. Bo droga na tor wyścigowy naprawdę może zaczynać się w Gdańsku. Jak mawiał Benjamin Franklin, w tym świecie pewna jest tylko śmierć i podatki. Ale czy nowe daniny to faktycznie najlepszy sposób na podreperowanie krajowego budżetu? Odpowiedzi na to pytanie poszukamy jeszcze nie raz. W dzisiejszym programie to wszystko. Jak zawsze dziękuję za uwagę, a na następny raport gospodarczy zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.
Partnerem programu jest Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna.